Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj wracamy do Jumbo z Ameryki, czyli M109. Puścimy sobie średni kontrakt. Troszkę już misyjek wykonałem tym działem samobieżnym. No, nie powiem, gra mi się coraz lepiej. Zwłaszcza po dojściu Hery, czyli pocisków rakietowo-odłamkowo-burzących. Podobnie jak to tutaj, troszkę ulepszonych. A sami zaraz zobaczycie, co ta maszyna już to tak naprawdę w moich rękach potrafi. W dalszym ciągu sprawia mi trudność jeszcze poruszanie się, zaznaczanie celów na tej mapie, ale jest to naprawdę już znikoma przeszkoda. Mam nadzieję w niedługim czasie zaraz przeskoczyć na Palmarię, bo już widziałem niejednokrotnie, co ta maszyna potrafi. Chociaż nie ukrywam, że jak na M109, no, czwarty tier też bardzo przyjemnie się mi gra. Ale jeszcze muszę. No i no najgorsze to chyba jest aspekt w tym momencie pieniężny. Nie ukrywam. No, zakup szóstego tieru, do którego już powolutku się przymierzam, jeżeli chodzi o drzewko, wtedy to jeszcze radzieckie, to 4 miliony złotych. To nie jest łatwe. Dlatego też właśnie Chieftaina postarałem sobie zorganizować. O cholerka, gdzie tu się ustawić? Co to jest?
Czarna kompanio.
Gdzie to mnie wyrzuciło?
Zdaje się, że lwy Nequela włóczą się za nami jak cienie.
A, z tej strony mnie wyrzuciło. No dobra.
Chyba mają chrapkę na to miasto, które mogą wykorzystać jako źródło żywności.
Ja nie wiem, czy ja tu w mieście wam pomogę.
Na ile ich znam, pewnie spalą gospodarstwa, jeśli inaczej im się nie uda.
No nie ma chyba takiej możliwości.
Pozostań czujny. Nadchodzi informacja. Zdaje się, że lwy przygotowały cysterny paliwowe w ramach planu zapasowego.
Nie, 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 nie.
Zlikwiduję cysterny, bo użyją ich jeszcze, by podpalić pola.
O, tutaj no mógłbyś skręcić, przyjacielu. Bo ja tutaj cię nie sypnę, ale tu się sypnę. 94. No to rykoszetem poszło. A, mamo, dobra, tutaj. O, tutaj mogę wsypnąć. Nie ruszaj się, nie ruszaj. Sypnę, sypnę, sypnę. 156. No właśnie.
Zapomniałem o poruszaniu się, jeżeli chodzi o artylerię. Nie chce mi się szukać na razie tej drugiej. Chcę się zabawić troszkę. O, w mordę. No i widzicie, to jest to właśnie. Chcę szybciutko. Jest, dobra. Jest, ale gówno jest. Podjedziemy trochę do przodu. Jest, cofnij się, cofnij.
Dobra, tego się obawiałem przez chwilę.
No.
Nie omieszkam dorzucić bonusu do twojego wynagrodzenia.
Jest, dobra. Don't move, please. Spróbujemy. Trafiłem, ale...
Wróg następuje!
Okej.
Jak podejrzewałem, mają na celowniku położone centralne gospodarstwa.
Dobra, mam już ciebie z głowy.
Jeśli coś się tu wydarzy, głodować będą cywile.
Fajnie, fajnie podświetlone rzeczywiście jest po każdym strzale. A robi się zamieszanie i widać przez kilka, kilkanaście sekund naszą maszynę. Co prawda zlewającą się troszkę z otoczeniem, ale no nie ukrywam, robi wrażenie. Fajnie, fajnie, fajnie to...
Identyfikuj cel.
O kurka wodna, jak blisko. Fajnie to zorganizowane jest. No, z takiej ci rypnę, to się tylko o jeden stół pomylę. Dobra, tutaj ich jest troszkę. O, kolejna artyleria. Nie, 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 nie. A, jak ładnie przyjął. Normalnie, pięknie. O, dobra. Szukamy tego, bo ten widzę już tutaj się na mnie uwziął. Jesteś tu. A zmienimy teraz typ pocisku. Już po nim? Hita wyrwał i poszedł spać. A, tego nie zdążę. No, dajcie coś ustrzelić, panowie. O, Sheridan. Dobra, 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 mam cię. Miałem cię, miałem. Może tego Skorpiona. Chociaż mi dacie, zasponsorujcie mi go, ale sobie go na pewno nie trafię. No Boże, jakie kozaki to dzisiaj grają. Kolejny. O i właśnie, to jest to. Próbujesz namierzyć to. Nie da rady tak od razu perfekcyjnie namierzyć tego wszystkiego. O, ciebie to pewnie będę mógł strzelić. No ja...
No! Ogryzek, ale mój! Chodź tu, chodź tu, wyjedź. Pierdyka, tu się spochowały bestie. No takim sposobem to ja tutaj nic nie zrobię. Aczkolwiek nie napalam się jakoś na artylerię. Powolutku, powolutku sobie... O, widzicie, jednak ten drugi pocisk zabiera troszkę więcej tego damage'u.
Lwy idą w kierunku dalekich pól. Pośpiesz się, czarna kompanio.
O, pośpiesz się, czarna kompanio.
Broń tamtejszych gospodarstw.
<laughs> Broń gospodarstw, broń wieśniaków. Tam nic nie pojedzie. O, oni są tutaj. I tutaj. Pach! Za 133. A ja mogłem tutaj sypnąć, to bym dwóch pewnie z plaszem walnął. Ale jeszcze nic straconego. Nie odjeżdżaj, nie odjeżdżaj. O, może teraz. Myk, o, ale pięknie. No co jest frajda granie <laughs> artylerią. Naprawdę, polecam każdemu, jeżeli ktoś nie chce. A z czystym sumieniem. Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie! To jest no taka loteryjka bardzo fajna. O Boże! Cała brygada. Ten już pójdzie spać, ale ciebie jeszcze mogę walnąć. O, ślicznie to wlazło. Troszkę trzeba uprzedzać fakty i to mi się właśnie podoba. O, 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 o. Nie ruszaj się, nie ruszaj, zdjęcie będzie? Myk! <laughs> Ale piękne zdjęcie wyszło. Ten pójdzie spać, ale ten już nie. Chyba będę tymi drugimi pociskami grał. Nie, ruszaj się! Ktoś mnie uprzedził o całe pół sekundy. No cóż. 6 fragów. Już gaszą domy wieśniaków. Krowy się tam pospalały pewnie. A nie, to traktor jakiś tam stoi. Który to raz już gaszą. Ci podpalają, ja gaszę. Ci podpalają, ja gaszę. Takie życie. No zobaczmy, jak tam procentowo daliśmy do przodu. No znaczenia, bo ja nie mam tylu piło. 8,5. No zobaczcie, to już się robi 74%.
Tu, wow. Z doświadczeniem nawet pierwszy byłem. Całkiem, całkiem. No i 4 miliony na Palmarię. W tym momencie no raczej tutaj bardziej przygodowo będę sobie M109 jeździł, ponieważ no będę się koncentrował na tym. Tu już mam 83%. A nie, już nie ładuję więcej w Urala, chociaż mógłbym. No ale mam 2703, no to myślę, że zaraz jak nazbieram, no to będę kupował te 72A z pancerzem reaktywnym, ale to proszę Państwa w przyszłych odcinkach. Dzięki za uwagę, cześć!